Cześć, witajcie, kolekcjoner Panini z tej strony. Jak już widzicie, przyszła do mnie taka o mega przesyłka. Jak pewnie już zauważyliście, są wyprzedaże saszetek i ja właśnie taką parę saszetek chciałem sobie zamówić, by skompletować całą już edycję Champions League. Dużo mi tam nie zostało do całej kolekcji, no ale chciałem sobie jeszcze troszeczkę pozamawiać rzeczy. Dobra, więc zaczynajmy. Tutaj może sobie przetniemy. Przesyłkę, jak już zauważyliście w opisie, kupiłem na Allegro za grosze. O, już tutaj wszystko fajnie widać. O, pięknie, pięknie. Mi się aż przewraca. To jest mały problem, ale zawsze jakiś problem. Kurde, to tło to jest po prostu do dupy. Pff, ta kamerka to też, kurde, pierwszej generacji. Dobra, jedziemy dalej. A box, wyciągaj, wyciągaj, chodź tu do mnie. Jak już widzicie, mamy tutaj jednego boksa Champions League 13-14. Pierwszy boksik. Mamy też tak, drugiego boksa też 13-14. Przesyłka dosyć szybko do mnie przyszła, naprawdę bardzo, bardzo szybko. O, dostaliśmy się i do drugiego boksa. Troszeczkę pogięte te boksy, one są już otwarte. Jak widzicie, będziemy mieli co otwierać, będziemy mieli co pokazywać, będziemy robić mix unboxingi. Więc zobaczymy, czy wszystko się zgadza. Zobaczymy ten box, co tu jest. Tak. Pięknie wszystko wygląda. I mamy saszetki. Nie będę przeliczał, może w przyszłym odcinku. Więc widzicie, co sobie zamówiłem na Allegro. Jeden box, drugi box za naprawdę niewielką cenę. Poszukajcie dobrze na Allegro, a na pewno znajdziecie super oferty, super wyprzedaże, więc pozdrawiam Was, kolekcjoner Panini, i zapraszam Was już na kolejny filmik. Cześć!